Minęła 19. Na fakty zaprasza Grzegorz Kajdanowicz.
Dobry wieczór. Jeśli rzeczywiście celem Władimira Putina jest całkowita likwidacja państwa ukraińskiego, to jego realizację rozpoczął dziś rano. I nic nie wskazuje na to, że się zatrzyma albo cofnie. Wszystko wskazuje na to, że po trupach będzie szedł do celu. Amerykańskie dane wywiadowcze mówiły o rosyjskim ataku dziś lub jutro. Rozpoczął się o 3:45 polskiego czasu. Rosyjska armia uderzyła na Ukrainę z trzech stron. Od północy ze swojego terytorium, a także z terytorium Białorusi. Ze wschodu z terenów dwóch separatystycznych republik kontrolowanych przez Rosjan, a także z południa z okupowanego, zajętego przez Rosjan siłą 8 lat temu Krymu. Najcięższe walki toczą się na wschodzie kraju, w rejonie Charkowa i w Donbasie. Udało się powstrzymać rosyjską ofensywę na Czernichów. Oddziały ukraińskie wciąż kontrolują też Mariupol i Szczastie mimo rosyjskich ataków. Trzeba dodać, że wszystkie informacje o przebiegu walk bardzo trudno jest na bieżąco weryfikować. Atak na Ukrainę i jego konsekwencje będą dziś dla Państwa na żywo relacjonować reporterzy Faktów. W Kijowie jest Wojciech Bojanowski, w Moskwie Andrzej Załucha, Marcin Wrona w Waszyngtonie, Maja Wójcikowska w Brukseli i Maciej Woroch w Londynie.